Czy wiecie, że rząd właśnie ujawnił szokujące liczby dotyczące emerytur na czerwiec dwa tysiące dwudziesty piąty rok? Mówi wam Mickiewicz i mam dla was informacje, które mogą całkowicie zmienić wasze rozumienie tego, ile faktycznie otrzymujecie na swoje konto bankowe. Przygotujcie się na prawdziwą bombę, minimalna emerytura wzrosła do tysiąca ośmiuset siedemdziesięciu ośmiu i dziewięćdziesięciu jeden setnych złotych brutto, ale czy wiecie, ile z tej kwoty faktycznie trafia do waszej kieszeni? Odpowiedź może was zaskoczyć, bo po wszystkich potrąceniach zostaje wam tylko tysiąc siedemset dziewięć i osiemdziesiąt jeden setnych złotych netto. To oznacza, że państwo zabiera wam aż sto sześćdziesiąt dziewięć dziesięć złotych miesięcznie. Czy to sprawiedliwe? Ale to dopiero początek tej historii. Dlaczego niektórzy emeryci tracą nawet więcej swoich pieniędzy? Wszystko zależy od jednej magicznej liczby dwa tysiące pięćset złotych brutto. To próg, który decyduje o tym, czy będziecie płacić dodatkowy podatek, czy nie. Jeśli wasza emerytura przekracza tę kwotę, rząd sięga jeszcze głębiej do waszych kieszeni. Weźmy konkretny przykład, emeryt z emeryturą trzy tysiące złotych brutto. Czy myślicie, że dostaje całą tę kwotę? Absolutnie nie. Po odliczeniu dziewięcioprocentowej składki zdrowotnej, która wynosi dwieście siedemdziesiąt złotych oraz podatku dochodowego od nadwyżki powyżej dwa tysiące pięciuset złotych, czyli sześćdziesiąt złotych, zostaje mu tylko dwa tysiące sześćset siedemdziesiąt złotych netto. To strata trzysta trzydzieści złotych miesięcznie. Czy zastanawialiście się kiedyś, dlaczego wasze emerytury wydają się być mniejsze niż oczekiwaliście? Odpowiedź leży w skomplikowanym systemie potrąceń, który większość seniorów nie do końca rozumie. Każdy złoty powyżej dwa tysiące pięciuset złotych brutto oznacza dodatkowe dwanaście procent podatku, to może być różnica między godziwym życiem a ledwo wiązaniem końca z końcem. Ale czy wszyscy emeryci są w tej samej sytuacji? Oczywiście nie. Ci, którzy pobierają emerytury do dwa tysiące pięciuset złotych brutto, płacą tylko składkę zdrowotną. To może wydawać się sprawiedliwe, ale czy naprawdę tak jest? Dlaczego system karze tych, którzy przez lata ciężkiej pracy wypracowali sobie wyższe świadczenia? A co z obiecanymi dodatkami? Trzynasta emerytura już została wypłacona, szesnaście i pięć dziesiątych miliarda złotych trafiło do ośmiu i ośmiu dziesiątych miliona osób. Ale czy wiecie, że czternasta emerytura też was czeka? I tutaj znowu pojawia się pułapka, czy wszyscy ją otrzymają w pełnej wysokości? Jeśli chcecie poznać dokładne wyliczenia dla różnych kwot emerytur, od minimalnej aż do pięciu tysięcy pięciuset złotych i dowiedzieć się, ile faktycznie zostanie wam w portfelu po wszystkich potrąceniach, zostańcie ze mną do końca tego materiału. Kliknijcie dzwoneczek, aby nie przegapić najważniejszych informacji dla polskich seniorów. Czy jesteście gotowi na pełną prawdę o waszych emeryturach? Teraz przejdźmy do szczegółowego omówienia tego, co faktycznie dzieje się z waszymi emeryturami w czerwcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Każdy z was, który pobiera świadczenie emerytalne, powinien dokładnie zrozumieć mechanizm potrąceń, ponieważ to właśnie te potrącenia decydują o tym, ile pieniędzy faktycznie trafia na wasze konta bankowe każdego miesiąca. Zacznijmy od podstaw, które każdy emeryt powinien znać na pamięć. Wasza emerytura brutto to kwota, którą ZUS wyliczył na podstawie waszych składek i okresu pracy.
Jednak ta kwota nigdy nie trafia w całości na wasze konto. Dlaczego? Ponieważ państwo pobiera od niej obowiązkowe składki i podatki, które są automatycznie odliczane jeszcze przed wypłatą świadczenia. Pierwszą i najważniejszą opłatą, którą płaci każdy emeryt bez wyjątku, jest składka zdrowotna. Ta składka wynosi dokładnie dziewięć procent od pełnej kwoty emerytury brutto. Nie ma znaczenia, czy wasza emerytura wynosi tysiąc pięćset złotych, czy cztery tysiące złotych, zawsze zapłacicie dziewięć procent składki zdrowotnej. To oznacza, że jeśli otrzymujecie minimalną emeryturę w wysokości tysiąc osiemset siedemdziesiąt osiem i dziewięćdziesiąt jeden setnych złotych brutto, składka zdrowotna wyniesie dokładnie sto sześćdziesiąt dziewięć przecinek dziesięć złotych miesięcznie. Drugi element potrąceń to podatek dochodowy, który jednak nie dotyczy wszystkich emerytów. Tutaj pojawia się kluczowa granica dwa tysiące pięćset złotych brutto miesięcznie. Jeśli wasza emerytura nie przekracza tej kwoty, podatek dochodowy nie jest pobierany. Oznacza to, że emeryci z niższymi świadczeniami płacą tylko składkę zdrowotną i mogą liczyć na większy procent swojej emerytury brutto w kieszeni. Jednak sytuacja komplikuje się, gdy wasza emerytura przekracza próg dwa tysiące pięćset złotych brutto. W takim przypadku podatek dochodowy jest naliczany w wysokości dwunastu procent, ale tylko od kwoty przekraczającej ten próg. To bardzo ważne rozróżnienie, które często wprowadza w błąd emerytów. Podatek nie jest pobierany od całej kwoty emerytury, ale tylko od nadwyżki ponad dwa tysiące pięćset złotych. Sytuacja wygląda inaczej dla emeryta z emeryturą trzy tysiące złotych brutto. Składka zdrowotna wynosi dwieście siedemdziesiąt złotych, a podatek dochodowy jest naliczany od nadwyżki pięciuset złotych ponad próg dwa tysiące pięćset złotych, co daje sześćdziesiąt złotych podatku. Łącznie potrącenia wynoszą trzysta trzydzieści złotych, więc emeryt otrzymuje na rękę dwa tysiące sześćset siedemdziesiąt złotych netto. W tym przypadku państwo zabiera już jedenaście procent emerytury brutto. Im wyższa emerytura, tym większy procent tracimy na potrąceniach. Emeryt z świadczeniem cztery tysiące złotych brutto płaci trzysta sześćdziesiąt złotych składki zdrowotnej oraz sto osiemdziesiąt złotych podatku dochodowego, co daje łącznie pięćset czterdzieści złotych potrąceń. Na konto trafia więc trzy tysiące czterysta sześćdziesiąt złotych netto, co oznacza utratę trzynastu i pięciu dziesiątych procent emerytury brutto. Te wyliczenia pokazują, że system podatkowy w pewien sposób karze emerytów z wyższymi świadczeniami. Przy emeryturze pięć tysięcy złotych brutto składka zdrowotna wynosi czterysta pięćdziesiąt złotych, a podatek dochodowy od nadwyżki dwa tysiące pięćset złotych wynosi trzysta złotych. Łącznie daje to siedemset pięćdziesiąt złotych potrąceń miesięcznie, więc emeryt otrzymuje cztery tysiące dwieście pięćdziesiąt złotych netto. To oznacza, że państwo zabiera piętnaście procent emerytury brutto, co w skali roku daje stratę dziewięciu tysięcy złotych. Warto zrozumieć, skąd wzięła się obecna wysokość minimalnej emerytury. W marcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku przeprowadzono waloryzację świadczeń, która zwiększyła minimalną emeryturę o pięć i pięć dziesiątych procent.
Poprzednia minimalna emerytura wynosiła tysiąc siedemset osiemdziesiąt i dziewięćdziesiąt sześć setnych złotych brutto, a po waloryzacji wzrosła do obecnych tysiąca ośmiuset siedemdziesięciu ośmiu i dziewięćdziesięciu jeden setnych złotych brutto. Ta podwyżka o dziewięćdziesiąt siedem i dziewięćdziesiąt pięć setnych złotych brutto przełożyła się na wzrost emerytury netto osiemdziesiąt dziewięć i siedemdziesiąt cztery setne złotych miesięcznie, co w skali roku daje dodatkowe tysiąc siedemdziesiąt sześć i osiemdziesiąt osiem setnych złotych w kieszeni emeryta. Mechanizm waloryzacji emerytur jest bardzo ważny dla każdego seniora, ponieważ to właśnie dzięki niemu świadczenia są corocznie dostosowywane do wzrostu kosztów życia, inflacji. Waloryzacja nie jest przywilejem, ale prawem każdego emeryta zapisanym w ustawie. Kwota waloryzacji zależy od wskaźników ekonomicznych, takich jak średni wzrost wynagrodzeń i inflacja w poprzednim roku. Jeszcze bardziej interesująco przedstawia się sytuacja z czternastą emeryturą, która będzie wypłacana jeszcze w tym roku. To świadczenie również jest gwarantowane ustawowo, ale tutaj pojawiają się pewne ograniczenia dotyczące wysokości podstawowego świadczenia. Pełną kwotę czternastej emerytury, która wynosi tysiąc osiemset siedemdziesiąt osiem i dziewięćdziesiąt jeden setnych złotych brutto, otrzymają tylko ci emeryci, których podstawowe świadczenie nie przekracza dwa tysiące dziewięćset złotych brutto miesięcznie. System czternastej emerytury działa według zasady zwanej złotówka za złotówkę. Oznacza to, że za każdą złotówkę emerytury powyżej progu dwa tysiące dziewięćset złotych brutto, kwota czternastej emerytury jest pomniejszana o jedną złotówkę. Na przykład, jeśli wasza emerytura wynosi trzy tysiące sto złotych brutto, czyli jest o dwieście złotych wyższa od progu, czternasta emerytura zostanie pomniejszona o te dwieście złotych i otrzymacie tysiąc sześćset siedemdziesiąt osiem i dziewięćdziesiąt jeden setnych złotych zamiast pełnej kwoty. Ten mechanizm oznacza, że emeryci z najwyższymi świadczeniami mogą nie otrzymać czternastej emerytury wcale, podczas gdy ci z niższymi emeryturami dostaną pełną kwotę. Może to wydawać się niesprawiedliwe, ale ustawodawca uzasadnia to chęcią skierowania dodatkowego wsparcia do najuboższych seniorów, którzy najbardziej potrzebują finansowej pomocy. Ustawa przewiduje również możliwość zwiększenia kwoty czternastej emerytury przez rząd. Rada Ministrów może określić wyższą kwotę świadczenia, biorąc pod uwagę sytuację społeczno-gospodarczą oraz stan finansów publicznych. W przeszłości już kilkakrotnie zdarzało się, że rząd podnosił kwotę czternastej emerytury powyżej minimalnej emerytury, co było bardzo dobrze odbierane przez seniorów. Oprócz trzynastej i czternastej emerytury, polscy seniorzy mogą liczyć na różne dodatki do swoich podstawowych świadczeń. Jednym z najważniejszych jest dodatek pielęgnacyjny, który przysługuje osobom całkowicie niezdolnym do pracy i do samodzielnej egzystencji. Kwota tego dodatku po waloryzacji w dwa tysiące dwudziestym piątym roku wynosi trzysta trzydzieści siedem setnych złotych miesięcznie. Dodatek ten nie podlega opodatkowaniu ani składce zdrowotnej, więc cała kwota trafia do kieszeni seniora. Kolejnym ważnym dodatkiem jest ryczałt energetyczny, który ma kompensować rosnące koszty energii elektrycznej. Ten dodatek przysługuje wszystkim emerytom i rencistom, a jego wysokość w dwa tysiące dwudziestym piątym roku wynosi dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć i osiemdziesiąt dwie setne złotych rocznie. Ryczałt jest wypłacany jednorazowo, zwykle w pierwszej połowie roku i podobnie jak dodatek pielęgnacyjny nie podlega żadnym potrąceniom. Bardzo istotną kwestią dla wielu seniorów jest również możliwość łączenia emerytury z pracą.
Wielu seniorów decyduje się na kontynuowanie aktywności zawodowej po przejściu na emeryturę, czy to z powodów finansowych, czy z chęci pozostania aktywnym. Prawo pozwala na łączenie emerytury z pracą, ale wprowadza pewne ograniczenia, które mogą wpływać na wysokość wypłacanego świadczenia. Jeśli emeryt pracuje na umowie o pracę i jego miesięczne wynagrodzenie przekracza sto trzydzieści procent przeciętnego wynagrodzenia w gospodarce narodowej, emerytura może być zawieszona lub pomniejszona. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku limit ten wynosi około dziewięć tysięcy sto złotych brutto miesięcznie. Przekroczenie tego limitu oznacza zawieszenie wypłaty emerytury na okres, w którym wynagrodzenie przekracza dozwolony próg. Inaczej sytuacja wygląda w przypadku pracy na podstawie umów cywilnoprawnych, takich jak umowa zlecenie czy umowa o dzieło. Tutaj limity są znacznie niższe i wynoszą trzydzieści procent przeciętnego wynagrodzenia dla umów zlecenie i siedemdziesiąt procent dla umów o dzieło. Przekroczenie tych limitów również może prowadzić do zawieszenia emerytury, co często jest zaskoczeniem dla seniorów podejmujących dodatkową pracę. System emerytalny przewiduje również specjalne rozwiązania dla osób, które nie nabyły prawa do emerytury z powodu zbyt krótkiego okresu składkowego. W takich przypadkach można ubiegać się o świadczenie przedemerytalne lub zasiłek przedemerytalny, które mają zapewnić podstawę utrzymania do czasu nabycia prawa do emerytury. Te świadczenia są jednak znacznie niższe od pełnej emerytury i mają charakter czasowy. Podsumowując wszystkie te informacje, widać, że system emerytalny w Polsce jest bardzo złożony i zawiera wiele różnych elementów, które wpływają na ostateczną kwotę trafiającą na konta seniorów. Zrozumienie tego systemu jest kluczowe dla właściwego planowania finansów na emeryturze i wykorzystania wszystkich dostępnych świadczeń i dodatków.